Zaczynamy dzień czwarty. Dzisiaj kierunek Krasnobród, no ale prawie że przez Zamość, także osiemdziesiąt kilometrów zaplanowane.
Ale wieje, <clears throat> wieje bardzo, bardzo silny wiatr.
Bardzo silny wiatr, tak. Także godzina dziesiąta.
Mm, i możemy, i możemy się trochę...
Może będą skróty.
No właśnie.
Zobaczymy po trasie.
Ja się boję. Dzisiaj się boję. <laughs>
Wyjeżdżamy ze Zwierzyńca w stronę Szczebrzeszyna. pięć kilometrów po ścieżce, po drodze rowerowej wiodącej wzdłuż jezdni, szeroka droga, a później zjeżdżamy. Zjeżdżamy, nie kierujemy się w stronę Zamościa. W Żurawnicy zjechaliśmy z asfaltu. No i jesteśmy gdzie? W lesie. Na początku kawałek piaszczystej, ale twardej drogi. Teraz przez las po korzeniach. O, ktoś mnie dogania. I wjeżdżamy do Roztoczańskiego Parku Narodowego. I po wymagającej drodze przez las, teraz szuter przez las.
Wcześniej były piachy i korzenie. A teraz się jedzie. Chociaż pod górę. cztery i pół procent pod górę. pięć. Po długim podjeździe nagroda w postaci długiego zjazdu. O mordę! Coś mnie tu różowe wyprzedza. Zaraz na chwilę znowu do lasu wjedziemy. Wszyscy zadowoleni.
Jest super! <laughs> Nogi mi dzisiaj odmawiają posłuszeństwa. Nie chcą kręcić.
Nierozkręcone jeszcze.
Rozkręcone. Albo właśnie,
Wystarczy, żeby te kilka kropli deszczu spadło i...
albo właśnie prze, przekręcone są przez te trzy dni.
<laughs> Chyba nie. Wow, nie, nie to. Ze względu na warunki pogodowe, bo nad nami no cały czas ciemne chmury są. Popełniamy skrót. Nie będzie osiemdziesięciu kilometrów, ale około sześćdziesięciu pewnie wyjdzie.
Też ładnie.
Też ładnie.
Możemy ewentualnie jeszcze się później w naszej okolicy pokręcić. Ale chyba już będzie czas wracać do domu.
No, dwunastoprocentowy podjazd. Idzie się zasapać. Na szczęście już ku końcowi. No i jak widać, wszyscy zdobyli ten podjazd. dwanaście procent było po drodze.
Było.
I mijamy winnicę.
Ja to przy wyjściu z tego lasu jeszcze nie.
Te kilka podjazdów, naprawdę niektórych ostrych, ale dotarliśmy na górkę i stąd takie widoczki. Co jest na Ż i rządzi Polską? Wbrew popularnej opinii nie, nie są to Żydzi, ani nie jest to żyto. Tylko jak widać rzepak. W końcu parę szybszych zjazdów. Auto z tyłu.
Kapliczka na wodzie w Krasnobrodzie. Tylko woda wyschła.
Zbliżamy się do naszego pola namiotowego, kempingowego. Kończymy na czwarty dzień naszej wyprawy i ostatni dzień. Pakowanie i do domu. Na liczniku siedemdziesiąt jeden i pół kilometra.
O.
Wracamy do domu. Będziemy za gdzieś mniej więcej za godzinę.
Wracamy po czterech dniach bardzo intensywnych podróży rowerowych.
Tak.
Przecudne rejony. Ciekawe trasy.
Ba-, tak, ba-, bardzo dobrze rozwinięta infrastruktura rowerowa, ścieżki rowerowe powyznaczane, miejsca do odpoczynku dla rowerzystów, no i trochę piachów po lasach, także to piachy to to słabe były.
Dokładnie.
Oprócz wszystko w porządku, oprócz typowo długodystansowo rowerowych przypadłości odsio-, odsiodełkowych.
Ale nie... Tak, dokładnie. Od siodełkowych, dokładnie. Poza tym y, pierwszego dnia, pierwszego, prawda?
Tak.
Kolano było pozdzierane na krawężniku.
Na wywrotce, na, w Zamościu.
Tak.
Ale ogólnie oceniamy wszystko bardzo dobrze.
Y, I nogi, nogi po prostu y, dzisiejszego dnia moje nogi absolutnie nie chciały ze mną już współpracować. Są bardzo zmęczone, ale głowa zadowolona.
Przejechaliśmy w sumie ponad trzysta siedemdziesiąt kilometrów. Cztery dni i jeden wieczór po przyjeździe. I na to zrobiliśmy skromne dziewięć kilometrów.
Dwa kolejne dni były po setce z kawałkiem.
sto jeden, sto dziesięć, potem było osiemdziesiąt, a dzisiaj było siedemdziesiąt jeden.
Tak. Ze względu na warunki pogodowe, gdzie był bardzo duży wiatr, no i straszyło.
Tak, dzisiaj słabo było. I niestety trasa, trasa była taka, że kończyliśmy pod wiatr, także słabo.
Tak, tak. I, i, i dodatkowo jeszcze straszyło bardzo przez cały czas niebo nas deszczem.
Ale to tylko dzisiaj.
E, tak, ale, ale na szczęście nie zmokliśmy tak. Kilka kropel na, na nas, na nas padło, a, a, aczkolwiek yy, nie zmokliśmy.
Nie, to nawet nie trzeba było kurtek ubierać. U, u, mieliśmy ubrane, ale nie trzeba było nawet ubierać kurtek.
Nie, nie, nie. Nie trzeba było.
To, to, to pojedyncze krople. I tyle.
Dokładnie.
A, a, wczoraj, a wczoraj tak trafiliśmy, że de, akurat tam gdzie, tam gdzie był deszcz, to nas już nie było. Także też dobrze pocelowane.
Deszcz, deszcz był w tym miejscu, w którym yy, stacjonowa...
Byliśmy godzinę wcześniej.
Tak, dokładnie. Że z wielką łaskawością nas deszczyk omijał.
Pogoda fajnie potraktowała.
Tak.